Stanisław Michalkiewicz opowiada między innymi o strategiach współczesnych Niemiec, relacjach U S A-Rosja czy o pojednaniu polsko-niemieckim.
To ciekawe, że taką samą polityczną metodą kanclerz Kohl się posłużył, jak wcześniej kanclerz Hitler. Bo Niemcy zachęciły Słowenię i Chorwację do proklamowania niepodległości. Tego samego dnia jako jedyne i pierwsze państwo na świecie je uznały tę niepodległość. Waluta niemiecka była środkiem płatniczym w tych obydwu państwach wtedy. A więc tak jakby się podpisały, ale proklamowanie niepodległości przez Słowenię i Chorwację postawiło Jugosławię w ogniu wojny domowej, która właściwie się do dzisiaj tak na dobre nie skończyła, a pozostali sygnatariusze Heksagonale, kiedy zobaczyli, czym grozi politykowanie za niemieckimi plecami, natychmiast się od tej inicjatywy zdystansowali, bo nikomu się nie chce, że mu bomby na łeb spadały. I proszę Państwa, próżnię polityczną w, w środkowej Europie, jaka powstała po wycofaniu się Imperium Sowieckiego, od tamtej pory wypełniają Niemcy, a narzędziem wypełniania tej próżni jest rozszerzanie Unii Europejskiej na wschód. I to proszę zwrócić uwagę, że z pewną jedną korektą mamy Europę podzieloną dokładnie prawie z tą korektą wzdłuż linii Ribbentrop-Mołotow, która była dobra w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, to jest dobra i teraz. Państwa poważne nigdy nie rezygnują z celów, najwyżej realizują je trochę później. Niemcy na przykład, które w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, w drugim roku pierwszej wojny światowej, opracowały, przedstawiły taki projekt Mitteleuropa. To był projekt organizacji politycznej Środkowej Europy, Środkowo-Wschodniej Europy po ostatecznym zwycięstwie niemieckim. Nie mogły go zrealizować wtedy, bo wojnę przegrały. To znaczy wtedy tak się wydawało wszystkim, że Niemcy wojnę przegrały. Co mówił projekt Mitteleuropa? Że zainstalowane tam będą państwa pozornie niepodległe, a de facto niemieckie protektoraty, o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką. I pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, kiedy to osiem państw środkowoeuropejskich zostało przyłączonych do Unii Europejskiej, Zaistniały polityczne warunki do realizacji projektu Mitteleuropa i on jest realizowany. I on jest realizowany. Jak się ktoś dziwi, dlaczego przemysł ciężki, dlaczego... Właśnie dlatego. To nic się nie dzieje przypadkowo, to jest wszystko realizacja projektu z tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Skoro zatem projekt będący katalogiem celów wojennych niemieckich jest realizowany wprawdzie z dziewięćdziesięcioletnim opóźnieniem, ale jednak to znaczy, że Niemcy po dziewięćdziesięciu latach wygrały pierwszą wojnę światową, prawda? Można tak powiedzieć? Można. Bo wojny trwają dłużej niż działania wojenne. Pierwsza wojna światowa zakończyła się ostatecznie trzeciego października dwa tysiące dziesiątego roku. Bo trzeciego października dwa tysiące dziesiątego roku Niemcy zapłaciły ostatnią ratę odsetek od odszkodowań wojennych za pierwszą wojnę. siedemdziesiąt milionów euro Wielkiej Brytanii i Francji. A druga się jeszcze nie skończyła, czego dowód mieliśmy wczoraj. Druga wojna światowa jeszcze trwa. Jeszcze wszystko przed nami. W związku z tym musimy sobie z tego zdawać sprawę. Państwo, które jest rozbrojone, państwo, które nie ma silnej gospodarki, nie będzie dla nikogo żadnym partnerem. Po co Ukraińcy mogą, mają z nami rozmawiać? Oni wolą z Niemcami rozmawiać, skoro nasz premier skacze z gałęzi na gałąź przed panią Anielą. To oni wiedzą, że nie ma co z cymbałem rozmawiać z zasrańcem, tylko trzeba rozmawiać z szefem. Proszę Państwa, jak powiedziałem, niemieckie przywództwo w Europie trochę się zachwiało na skutek decyzji naszej złotej pani w Berlinie, która no, sprawiała wrażenie, jakby troszeczkę odleciała w związku z imigrantami. Ale Niemcy nadal są państwem poważnym i jak tam ci, którzy tam no, nie zwariowali w Niemczech, przypomnieli sobie najwyraźniej takie porzekadło bardzo popularne w swoim czasie w Hitlerjugend: co cię nie zabije, to cię wzmocni. I postanowili, skoro już ci imigranci, ci nachodźcy już tu są, no to trzeba ich obecność wykorzystać przynajmniej do dwóch rzeczy. Po pierwsze, żeby Niemcom umożliwić powrót do rzeczywistości. No i te igraszki sylwestrowe moim zdaniem to były takie, żeby z Niemców spłynęła denazyfikacja, spłynęły te wszystkie multikulti i tak dalej. To jest, ten proces został zapoczątkowany. Czym on się skończy, no to jeszcze nie wiemy. Czasami jak sobie o tym pomyślę, to mi ciarki przechodzą, prawda? No i druga rzecz, skoro już tu Okazało się, że mamy kryzys, nie potrafimy chronić granic. No to właśnie dzisiaj zapadła decyzja, żeby utworzyć Europejską Straż Graniczną. Żeby utworzyć Europejską Straż Graniczną, która, jestem pewien, będzie zalążkiem europejskich sił zbrojnych, niezależnych od NATO. Niezależnych od NATO. Proszę Państwa, Stany Zjednoczone próbują, próbują zmontować krucjatę przeciwko Rosji. To widać gołym okiem, chociażby na podstawie, na przykładzie tych manewrów Anakonda. Taka krucjata bez udziału Niemiec jest niepodobieństwem. Po prostu trudno sobie ją wyobrazić. I Stany Zjednoczone, najwyraźniej Amerykanie zaczynają Niemców kokietować, a w Niemczech widzimy, że to nie jest tak, że są entuzjastycznie wszyscy nastawieni do tego pomysłu. Kiedy zakończyły się manewry Anakonda, niemiecki minister spraw zagranicznych Walter Steinmeier ofuknął NATO za to, że potrząsa szabelką. Nie tylko ofuknął, ale jeszcze powiedział, że trzeba by zacząć szybko znosić sankcje wobec Rosji. Za co został ofuknięty przez część niemieckich mediów. Widać wyraźnie, że w Niemczech trwa dyskusja no, w takiej formie. Co robić? Czy trzymać się strategicznego partnerstwa z Rosją i przeczekać prezydenta Obamę, który już tam niewiele czasu mu zostało, czy też machnąć ręką na strategiczne partnerstwo z Rosją? Ta dyskusja jest taka, właściwie żadne argumenty nie padają w tej dyskusji. Ale to my możemy sobie dośpiewać, tym bardziej, że widzimy teraz w dwudziestą piątą rocznicę zawarcia, podpisania traktatu o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy między Polską a Niemcami, w Berlinie był prezydent Duda, który nie mógł się nachwalić pojednania między narodami polskim i niemieckim. Bardzo ładnie. No, ale to najwyraźniej Niemcom nie wystarczy. Bo oni się pojednają, to swoją drogą, jakby to chcieli, się pojednają, jeszcze nie raz, prawda, i nie dwa. No i to nawet się przełożyło na wynik, na przebieg meczów futbolowych. Podczas meczu Polski z Niemcami Niemcy taktownie i to z pewną ostentacją nawet strzelali niecelnie. W związku z tym mecz zakończył się remisem, no bardzo taktownie remisem się zakończył, jak nie mógł inaczej, na przykład pogromem drużyny polskiej się zakończyć, kiedy prezydent Duda nie może się nachwalić pojednania. No, tak jakbym pluł pod wiatr, prawda? No, Niemcy są taktowni, jak trzeba, to są bardzo taktowni. Proszę Państwa, z Ukraińcami już było inaczej, bo to tam pan, wydawało się, że jest też rozkaz, że będzie, ma być remis, ale widocznie coś się stało w przerwie między pierwszą a drugą połową. Pan Błaszczykowski dostał pozwolenie na strzelenie gola, ale tylko jednego. Tylko jednego, żeby, że tak powiem, godność narodowa została uratowana, prawda?
Nie zadrażnić.
Nie, bo, bo to my, wiecie Państwo, y, trzeba się odwołać do literatury polskiej, właściwie do takiej piosenkarskiej twórczości, poetyckiej twórczości, y, z której można wydedukować y, nasze minimum na przykład w stosunkach polsko-niemieckich, od czego nie możemy odstąpić. No to Maria Konopnicka to sformułowała, to minimum w stosunkach polsko-niemieckich, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Na buty już może, ale w twarz to nie. Prawda? No to jest takie minimum. Inne rzeczy może robić z nami, ale byle tylko nie w twarz, prawda? Byle tylko nie w twarz. Więc to tak my tutaj sobie politykujemy. Proszę Państwa, jaki argument mógłby Niemców przekonać? Bo tu widzimy, proszę zwrócić uwagę, że odkąd pan minister Steinmeier ofuknął NATO za wymachiwanie szabelką, to w Polsce ustało z godziny na godzinę nadymanie Komitetu Obrony Demokracji. Z godziny na godzinę. Gdzie jest pan Kijowski? Nie wiemy. Tak jakby się zapadł pod ziemię. Nawet pani Pochanke tego nie wie. No, to znaczy, że jacyś pierwszorzędni fachowcy powiedzieli, no, jest inny etap i inne rozkazy teraz. Teraz nadymamy pana Schetynę. Dlaczego? No po co nam pan Kijowski, kiedy jest pan Grzegorz? Niemcy muszą odzyskać, to Amerykanie sami to rozumieją, że wypychanie wpływów niemieckich z Polski, no to nie jest najlepszy wstęp do zaproszenia do yy, krucjaty.
No to teraz pan Kijowski na razie musi poczekać na swoją kolej, a tu teraz tak. Ale to jest pan Schetyna, to za mało, to za mały pikuś. Mówię, pan Schetyna to za mały pikuś. Argumentem, który mógłby Niemców przekonać do porzucenia strategicznego partnerstwa z Rosją, przynajmniej na jakiś czas, moim zdaniem może być amerykańska zgoda na rewizję postanowień konferencji trzech mocarstw w Poczdamie odnośnie ziem utraconych. To byłby argument, który mógłby Niemców przekonać. Bierzmy co nasze, z Moskalami się potem dogadamy, ale niech nam ktoś potem próbuje to odebrać. Także musimy sobie zdawać sprawę z tego, że remanenty są remanentami, które nie są, nigdy nie zostały zamknięte. I proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. Otóż pierwszego od początku, w początkach stycznia pod pretekstem zagrożenia demokracji w Polsce została wobec Polski wszczęta procedura przez Komisję Europejską sprawdzania, bezprecedensowa procedura sprawdzania stanu demokracji i praworządności. Bo pretekstem jest Trybunał Konstytucyjny, to jakby tego nie było, to jakiś inny pretekst by się na pewno znalazł. Ta procedura jest w toku. Komisja Europejska przedstawiła swoją opinię. Wszystko wskazuje na to, ona ma charakter poufny, ale wszyscy wiedzą, że jest krytyczna. Pan minister Waszczykowski zapowiedział chyba przedwczoraj, że lada dzień Polska, rząd polski przedstawi odpowiedź. Bo prawdopodobnie będzie to odpowiedź wymijająca, chociaż nie wiemy tego. W tej sytuacji pra- znowu prawdopodobnie Komisja Europejska przedstawi zalecenia pod adresem rządu polskiego. Więc mamy dwie możliwości. Albo rząd polski te zalecenia wykona, albo ich nie wykona. Jeśli wykona, no to wywieszamy białą flagę i nie ma o czym mówić. Natomiast jeśli nie wykona, no to możemy się spodziewać, że zostaną wobec naszego nieszczęśliwego kraju podjęte kroki dyscyplinujące, zwłaszcza gdyby się okazało, że jutro brytyjskie referendum, w brytyjskim referendum zwyciężyli przeciwnicy dalszej obecności w Unii Wielkiej Brytanii. Bo wtedy mamy dwie możliwości, biorąc pod uwagę, że ten proces może być długotrwały i tak dalej, ale może to albo może to zapoczątkować efekt domina w Unii, że inne państwa też zechcą, to jak tak, to...
Ale to nawet by nie było, to by nawet nie było nic złego, bo to by oznaczało tylko tyle, że ten projekt polityczny zostałby zlikwidowany, natomiast zostałby ten projekt ekonomiczny. I ten projekt polityczny, za pomocą którego się dokonuje również ideologicznych tutaj przemeblowań, że ten projekt polityczny zostałby zlikwidowany i pozostałby tylko ten ekonomiczny fundament, który mógłby zostać odblokowany. To nawet nie byłaby zła wiadomość. Ale druga możliwość jako skutek Brexitu jest taka, że Niemcy zaczną wprowadzać, przywracać pruską dyscyplinę wreszcie Unii. Bo nie po to tyle pieniędzy zainwestowały w tę zabawę w integrację europejską, żeby teraz im tutaj się wszystko rozlatywało, jeszcze z powodu profesora Rzeplińskiego. No to już by było małpie okrucieństwo, prawda? Już ironia za daleko posunięta. Proszę Państwa, no to mamy takie tutaj możliwości i wtedy, jeżeli pruska dyscyplina, no to pan Bronisław Komorowski powiedział, że otwartym tekstem z obfitości serca usta mówią, że jeżeli jak tylko się skończy szczyt NATO i Światowe Dni Młodzieży, to w Polsce zostaną otwarte nowe fronty. Nowe fronty to może oznaczać cokolwiek, również zastosowanie wobec Polski procedury pod nazwą klauzula solidarności. Po to właśnie został utworzony Komitet Obrony Demokracji. I jeszcze jednej rzeczy nie wiemy. Nie wiemy mianowicie, jak w tej sytuacji zachowa się nasza niezwyciężona armia. Czy przypadkiem nie stanie jednym susem na nieubłaganym gruncie obrony praworządności i demokracji? Tak jak trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku stanęła nieprzejednanie na nieubłaganym gruncie obrony socjalizmu i sojuszów. Tego nie wiemy, ale tego też możemy się spodziewać. Tego też możemy się spodziewać. Jak powiedziałem, sytuacja w Europie staje się płynna. W związku z tym z tej płynności może się wyłonić cokolwiek, może się pojawić pokusa załatwienia remanentów, które już ponad siedemdziesiąt lat czekają na załatwienie, co byłoby tym łatwiejsze, że w sytuacji, gdyby nowe władze Musiały się odwdzięczyć i zrealizowały żydowskie roszczenia majątkowe, no to kto by się ośmielił powiedzieć coś złego na taką transakcję wiązaną, prawda? Musimy sobie zdawać sprawę, jeszcze raz to powtórzę, że jak rozpada się jakaś większa całość, no to od razu pojawia się pytanie albo o granice, a przynajmniej o to, jaką pozycję wyjściową będą miały poszczególne części, które z tej całości się wyłonią. I nie trzeba być specjalnie przenikliwym, żeby wiedzieć, że państwa poważne, a więc mądre i silne, będą starały się poprawić swoją pozycję wyjściową w tym zamieszaniu kosztem państw głupich i słabych.